Cześć, z tej strony Falit sto czterdzieści dziewięć, a jest to drugi odcinek Minecraft Zbudujmy Czyjegoś Skina. Yy, chwila. Zobaczę tylko, czy to się nagrywa i przygotuję sobie materiały i zaraz do was wracam. Ok, jestem z powrotem. Już mam wszystkie materiały. No i możemy zacząć budować. O Jezu, włączę sobie na inny poziom trudności, bo slimy mnie denerwują. No, mniej więcej takie coś tu będzie. Yy. Mm. Dobra, to ja zrobię cięcie, jak będą, będą już no, nogi mi w miarę gotowe, to do was wrócę. Cześć. Ok, jestem już z powrotem. Już mam tutaj zrobione, tylko teraz coś zrobię. Jeszcze bez cięcia. O Jezu, Jezu. Mm. Dobra, już mam policzone. Bo ja tutaj z boku mam obrazek taki, także wiecie. Mm. <coughs> O Jezu. Mm. Przepraszam za psa. <laughs> Ale wiecie. O Jezu, źle odliczyłem. Tak, źle odliczyłem. To chwilę. To ja robię małego kata i jak już tu poprawię, to wrócę. Ok, jestem już z powrotem. Już poprawiłem to coś. Hmm. Ten błąd głupi? Czy głupi? Błąd jak błąd. Hmm. Trochę nudno się to robi. Ale co poradzę. O Jezu! No to on ma takiego skina, a poza tym mm, jeden z moich widzów napisał, że ma być on. To będzie on. Mm, chwila. Przepraszam, ktoś mi na Skype'ie pisze, ale zaraz mu odpiszę. Dobra, już mu odpiszę. Także cut. Ok, ok, jestem z powrotem. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Także ja tutaj już... Jak zrobię bluzkę, to O lol. No dobra, trudno. Jak zrobię bluzkę, to... No. To... Mm, jak się nazywa? No to do was dołączę. Także... Mm, cut. Okej, mam nadzieję, że jakoś to wygląda. Yy, no i to mniej więcej taki będzie nasz rezi. No, mniej więcej tak będzie wyglądał. Yy, zielony, ten biały, zielony, biały. Yy, uff. No, nic dodać, nic ująć. Znaczy, jak to... A, dobra, przepraszam. Źle to zrobiłem. Mm. Aż gdyż trzeba tak zrobić. Dobra. Tak to. No coś takiego. O Jezu. Jeszcze źle zrobiłem. Oj, falit, falit. Zawsze coś pochrzanisz. Kurde. O, o ja. Dobra. Falit zawsze coś pochrzani. To jak ktoś ma takie zdanie, to się absolutnie z nim zgadzam. Tu powinien być biały. Mm. O Jezu. Oj, falit, falit. Mm. Na górze jest całe zielone. Tutaj dopiero. O, come on. Falit, ty zawsze coś pochrzanisz. O Jezu, powoli chyba nam się kończy czas. Ale dokończymy. I będziemy tak źli. O ja, falit, falit, falit. Ty myśl, zanim coś zrobisz. Tutaj całe zielone.
Mm. Dobra, przepraszam, że takie dźwięki głupie wydaję, ale jak mi się nudzi, no to niestety muszę coś robić. Mm. Jak mi się nudzi, to zawsze tak robię. Eee. Mm. Tutaj mniej więcej, no. Eee, ja, ja. Eee, tak z tyłu mi nie wyszło. Tylko nie wiem, czy on ma coś z tyłu, czy z tyłu nic nie ma. Tego nie jestem pewien. What the fuck? No. Tutaj popieprzyłem. Eee, tutaj zielony, tutaj biały, tutaj zielony, tutaj biały. Tak to powinno wyglądać. Tutaj zielone dwa. Tam trzy razy. Dobra. Oddział jeden. I dobra. I lecimy. Falit, żebyś ty się znowu nie pomylił. To by było zbawienie, jakbym się nie pomylił. <sighs> No. No. Trzy kraty. Dobra, tu się zrobi. Znaczy, co ja robię? A. Mhm. Będzie jeszcze biała warstwa. O Jezu, z tym resin to mam takie problemy, że nie wiem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I sorry, resin, naprawdę jak się pomylę. Ale to moje pierwsze początki budowania skinów, także nie mam co do tego pewności. Czy dobrze buduję, czy źle.
Mm. Dobra, to ja zrobię już tą drugą rękę sam. Yy, także widzimy się za chwilę. Okej, jakoś to na razie wygląda. Teraz tylko jeszcze została głowa. Jezu, ktoś do mnie pisze na Skype'ie cień. Okej, już jestem. Także ja teraz zrobię głowę. No, część zrobię z wami. Jezu. Mm. Yy, dobra. Mm. Chciałem coś zrobić, ale nie zrobię, bo zapomniałem, że się nagrywa. O Jezu. Mm. Chwila, zrobię, zrobię cięcie. Okej. Już. No tam za chudy, ten za gruby. <laughs> Tak to ujmę. Mm. A. Ten był dobrze zrobiony, bo Kusim był, że tak powiem, łatwiejszy mm. Do zbudowania. Drekusim. Fajno, przedłużamy. No, dobra, to ja zrobię cięcie i wrócę do Was, jak już będzie gotowe. Cześć. Okej, tak już wygląda nasz gotowy Rezi, Rezi Gaming. Znaczy reZiPlayGames. No, nie są zbyt interesujący. No, ale zawsze coś. No, także żegna się z Wami Falit sto czterdzieści dziewięć. Na razie.